Niestety tak muszę się poruszać po targach PolAgra. Obłożenie jest takie, że to się po prostu nie dzieje. Z przyczepy na przyczepę skaczę i patrzę, czy nikogo nie ma. Po zrobieniu sześciu tysięcy zdjęć padam po prostu na twarz. A tak poważnie, działo się tu bardzo dużo. Ponad dwieście dziewięćdziesiąt o rolników i rolniczek w ten sposób mierzyło się w konkurencjach. Mieliśmy również tutaj, kochani, oprócz konkurencji sportowych, były również konkurencje, w których można było wygrać trzy komplety noży. Jeden wzmacniany, drugi do słomy, trzeci do mieszania T M R-u. Przyjaciele moi, na stoisku, jak zwykle, obłożenie było ogromne. Mamy tutaj gnojareczkę standardowo w różnych rozmiarach. Każdy, kto ma, kto ma e, pojęcie o rolnictwie i zamawia sprzęty, to wie, że mamy czternastki, dwunastki, ósemki, dziesiątki, piętnastki, szesnastki i każdy dostosu-, dostosuje coś pod swoje gospodarstwo. Ja również kiedyś zamówiłem od nich pierwszy wóz i tak zaczęła się nasza przygoda. Dokładnie osiem lat temu kupiłem w firmie AndoTech wóz paszowy. Był to mój pierwszy wóz paszowy. Pamiętam jeszcze jak dziś, jak zrzucaliśmy z przyczep. Na początku była sianokiszonka, którą zrzucaliśmy ręcznie do ponad dwustu krów mlecznych. Drugim etapem było zrzucenie wytłoków buraczanych szypami zsuwane na dół w koryta. Było to nie lada wyzwanie. Następne muto browarniane. I na koniec pasza i kukurydza. Robota taka była raz dziennie, dwa razy dziennie. Dlatego wszyscy mieli taką formę i takie bicki właśnie jak teraz, <laughs> bo się nie dało. Kochani, targi AndoTech ze mną były tutaj bardzo, bardzo udane. Jestem zadowolony z tego, że przyszło was aż, aż tylu. Mamy teraz jeszcze nowy produkt. O nowym produkcie za chwilę wam opowiem, bo jest nie lada gratka. Jest to przyczepa skorupowa Stone osiemnaście. Jest też w różnych rozmiarach, bo jest szesnastka, jest też czternastka. Większe, mniejsze i w ogóle. Klapa otwierana jest z tyłu. Normalnie na hydraulikę, hamulce na razie są na powietrze, aczkolwiek niebawem przejdziemy już na olej i będzie można opierdzielić cały świat, proszę Państwa. Tak właśnie cały świat. Mamy tutaj kolegę, który chce wystąpić w filmie. Ma moją bluzę.
Ma.
Takich ludzi nam tu trzeba. Przyjacielu, cześć, witamy. Mamy, będziecie na filmie na YouTubie jak coś.
Nie ma problemu.
Pasuje. Kochani, i teraz tak. Przyczepa Stone osiemnaście będzie niedługo przeze mnie testowana. Sprawdzimy ją w różnych trudnych warunkach. Dostanie tak po, po, po gorach, że naprawdę nikt tego nie zrobi, myślę, lepiej jak ja.
Też niech się pod, podpisze od, od razu.
Tak, śmiało. Aga! Aga, chodź zrobić zdjęcie nam, kochanie. Tak. Dalej, chodź. Nawet moja żonka będzie dzisiaj na YouTubie. O, żonka na YouTubie.
W końcu z żoną, bo na bednarach samemu.
Tak, no. Na bednarach byłem z kolegą i z koleżanką. Tak. Tak. Mamy? Tak. Mamy. A robimy jeszcze dwa? Przebiegłeś? Chodź, jeszcze zrobimy dwa. Kafala robimy.
Konkretną masz bluzę.
O, taka jest dobra. Każda? Jest? Tak. Teraz robimy jeszcze raz. Patrz, tak, poduszki. Jest, dobrze. Piona, piona. Bardzo dziękuję za przyjście. Bardzo dziękuję. Dawaj ją, śmiało. Aga, chcesz, wkurzę się.
Można zdjęcie?
Lecimy. Mamy? Mamy? Jest, widać. Cały czas. Piąteczka. Dziękuję pięknie. No. Głowa to będzie, będzie ładownia? Dawaj. Pisać?
I kurwa każdy mi się popisy wokół.
Dawaj ją.
No no na odcinku to nie
Będziesz na odcinku, chłopie. Czemu wstyd? No mordeczko!
Nie, nie mam No gdzie chcesz.
Krzyku, gdzie mogę? O matko, robimy to.
Dawaj tu.
Fit. Farmer.
Elegancko.
Ale petarda.
Kurde no.
Petarda, nie?
No trzydzieści minut będzie to.
Przyjacielu, bardzo ci ta ona będzie dawać pięćdziesiąt. Teraz to już w ogóle. Oczywiście.
Tak jest. Marker ci zostawi.
Tu, tu, stej. Dziękuję za markę. Z tyłu, z przodu, tu. O ja.
Zdjęcie można?
Oczywiście. Każdy będzie na YouTubie, proszę państwa, bo ja teraz nagrywam odcinek. O, informuję po prostu. Informuję, że każdy, kto będzie na zdjęciu, to będzie na YouTubie. Piąteczka. Dawaj, żoneczka moja robi. Tam dajemy telefon panowi i razem chodźcie. Już, już, chwileczka, chwileczka, już idę, już idę, przyjacielu. Mamy? O, dziękuję. Ja widzę, że to porządna firma. Raz. Pogadamy, pogadamy, bo ja szukam maski akurat do mojego Oriona, więc myślę, że się dogadamy. Znajdzie się i taka.
No chyba.
Mamy raz.
Okej.
Jest Sunia, Sunia jeszcze z panem. Jest?
Dzięki.
Tak.
Nie, widziałem.
Podejść.
Tak będziemy
Cześć. Kto robi? A dziewczyna z nami musi wystąpić. Nie, ja nie odpuszczam, to nie no.
O, nie, dobrze, no to zapraszamy, to już musimy.
No i widzisz, od razu jak namawia. Chodź koło wuja. No. Lecimy, kochani. Uśmiech. Cyk, raz. Chodźcie, dajmy łapeczki. Łapeczki. Cyk. Są. Elo, S, S, R. Jeden S, jeden S, koleżanko, no i pięknie, piąteczka. Dziękuję za tylko. Przyjacielu, tobie również. Jedziemy zdjątko, to do żonki telefon. Tutaj zajęcie przy twoja. Chodź ze mną, z nami. Będzie się wstydziła?
Będzie wstydziła.
Nie wiem, gwarantuję ci, że nie będzie żoneczka moja zrobi, to ja będą później zobacz.
Ale po to te róże nie kładę na Farmera.
No widzisz, no widzisz, pięknie. Uśmiechy. Jest jedno. Jedziemy teraz tak, chodźcie. Łapeczki tak robimy, bez fajnie, nie? Nie jest to robimy. Mamy teraz test no S, teraz to w ogóle jest luzik, luzik, luzik. Jest luzik? Mamy, bardzo wam dziękuję. No i widzisz, mówiłem, że namówiłem, pięknie. Trzymajcie się.
Ja, cześć, przyjacielu. Zdjęcie? Oczywiście, byku. Dawaj. O, cyk. Mamy to? Mamy to! No. Teraz robimy Esunie. Dawaj, Esunie. Jest Esunia? I dawaj z żółwikiem. Zdjęcie z żółwikiem. Jest? Mamy. Bardzo dziękuję. Bardzo mi miło. To był mój tak, on kiedyś odwalał. I farmer.
My się zaprosimy do rolnika kiedyś na imprezę.
Bardzo mi miło. Da. O.
Chciałabym...
Siedzę z żoną telewizorem. Zobaczymy, czy się na Instagram. Matko Boska, kochani. Yy, powiem wam tak, na koniec filmu jeszcze. Zapełniliśmy trzy pełne telefony Samsung S dwadzieścia trzy Ultra do pełna, nie ma miejsca nigdzie. Zaczęliśmy nagrywać GoPro, bo jest koniec. Karty pamięci też siadają. Jest pięknie. Bardzo wam dziękuję. Lecimy jeszcze zdjęcia jakieś? To jak lecimy, to lecimy. Dobra. Ale wszyscy. Wszyscy klubowe? Tak, żoneczka robi. Telefon dajemy do żoneczki, panowie macie. A daj telefon na żoneczkę. No bo nie będziecie mieć zdjęcia, panowie. Dajcie telefon. Bo ja wam mojego na dachę nie dam. O, jest żoneczka. Przytulamy się. Aparat, kurwa, tu masz ten, no. A, dawaj. Tulimy się i elegancko jest. Odrosłe uśmiechy. Są, są.
Okej.
Teraz dajemy łapki, tak? O, tak łapki dajemy. Są łapki? Jest Sunia, Esunia jeszcze, Esunia. Esa, esa. Mamy? Bardzo dziękuję. Piąteczka. Piąteczka i piąteczka. Co Maryśko? Co tam? Piąte to zawsze można mieć. A bardzo mi miło, bardzo mi miło, zobaczymy na każdych targach. Mordo, jak nie pękł ekran przeze mnie, to się ciesz. Ja nie oddaję. Nie oddaję pieniędzy. <laughs> Maryś, jak najbardziej, może razem? A, wiadomo. Wiemy o co chodzi. No wiem, wiem. Czekaj kolego, daj to.
No, nie rób, nie rób kurwa.
I teraz patrz, robimy test sól. Jest? Łapka. Teraz najważniejsze. Patrzymy na tego pana tam i udajemy, że on kupił sto hektarów i jest naszym sąsiadem. Jesteśmy na niego tak wkurzeni, że to się nie dzieje. Jedna noga do przodu i na trzy, cztery krzyczymy mocno. Trzy, dwa, jeden. Uaaaa! Pięknie, dziękuję ci bardzo. Super. Co Marysiku, kochana? Też te zdjęcie z tatą z farmerem, czy nie? Tak, to dawaj, chodź, zrobimy paparazzi. Elo, Esa, Esa i teraz buziaczki. A, pięknie. Panowie, jak chcecie coś potem, czy tak, to stoicie, nie bójcie się, ja nie gryzę. Nie bójcie się, żonka zrobi tutaj. Selfie możecie zrobić, tylko będzie... No dawać, to czekaj, to ja muszę tak usiąść tak, żeby nie O, o! Jest? Jest. Jest dobrze. No.
Chłopcy by mogli zrobić.
Możecie wszyscy razem, a żona zrobi zdjęcie, a cię komplet zrobi. Nie palę. Żadnych, ani śmietników nie było, ani fejkowców, ani yy, elektryków. Po trzydzieści dni do zapalę nigdy. I tobie tego też życzę, bo trzydzieści dni po rzuceniu palenia nadal pluję czarnymi kulkami. Nie polecam. dwanaście lat paliłem. Okejki robimy! Okejki! Ciapkę na pewno mamy. Jest uśmiech? Jest. Essa, essa, essa. Tak robimy, patrzcie. I machamy. Machamy, essujemy sobie, essujemy, panowie. I ostatnie, wszyscy widzą napinamy. Tak, jest spocone już trudno, cały dzień po targach trudno. A! Mamy to. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję panowie.
Kurde, człowiek wykończony, ale szczęśliwy przyjaciele, to jest coś wspaniałego. Taka atmosfera na targach będzie zawsze. Rozpierdzielimy z tą firmą, ze mną wszystkie targi. Już szykujemy się nawet na rynek, który zrobimy rozpierdziel. I może sobie przyjechać nawet Zenek Martyniuk. I tak nie da rady mi przebić. <laughs> My z Kacprem już w drodze, kochani. Jedziemy sobie, proszę Państwa, na firmę Agrotereko. Witam serdecznie. Case został zrobiony. Pan Mirek, tak jak mówiłem, też człowiek, porozmawiałem z pracownikami. I powiem wam tak. Pracownik nam opowiadał. Mirek, żeby sprawdzić traktor, czy on działa, podłączył go na osiem czy dziewięć godzin do maszyny i on mi wysyłał filmiki. Te filmiki niestety są w pionie wysyłane, bo nie wiedział, że się tak nie wysyła, no bo on nie, nie chodzi mu o popularność jakąś, tylko na WhatsAppie mi wysyłał. Seba, zobacz, cztery godziny chodzi na obciążeniu, nic się nie dzieje. Cały czas pilotował sprawę osobiście szef tej firmy. Tej tu firmy. Panowie zrobili, odmą już nie wali, wyczyszczony został cały bak, zmieniony cały olej w hydraulice, zmieniony cały olej w silniku, zmienione jeszcze raz filtry. I przy okazji, jak już tu jesteśmy, to zobaczcie, co my tu mamy, ponieważ jak zwykle dzisiaj widzę John Deere'owo. Aha, dobra, to ja już wiem. To dzwoń do ojca, to wiadomo, co to jest. Raczej, raczej już nie, już. No dobrze, to chyba nie zrobimy. No, bardzo cię przepraszam, ale na to nagrywanie roboty.
I tutaj mamy o! Klasiczka pięknego. Klasy są ładne maszyny. No i co ja bym chciał powiedzieć? Mam nadzieję, że z Claas Polska spotkamy się na targach. No i wynegocjujemy tą maseczkę, żeby Fitfarmerek ładnie mógł reprezentować godnie markę. Bo z takimi tralkami podziurawionymi to nie za bardzo. <laughs> Lecimy. Siadamy teraz do naszego kejsiora, proszę bardzo. O. Te liczniki znamy? Znamy. Przyjaciele, patrzcie. Nie był odpalany. Kacper, pokaż gołą ręką, jak dotykasz tłumik. Był odpalany?
Nie, no gdzie?
A, nie waży. Czyli palimy go na strzała. Pierwszy raz po przerwie Mirek go naprawił. Zobaczymy. Showtime! Bieg. Jak jest włączony bieg, to on nie odpali. Rewers musi być wyłączony. Tu musi być tak, bo do tyłu nie odpali.
I teraz tak. Chodzi ładnie. Podjąłem decyzję, że pojadę lawetą wiejską, czyli przyjedzie po mnie kolega, który przeprowadzi mi traktor na drugą stronę głównej drogi, ponieważ po tamtej stronie jest dojazd do mnie dwadzieścia pięć kilometrów. Stwierdziłem, że sprawdzę ten traktor po drodze. Zapłacę kumplowi stówkę, przewiezie mi go tylko za główną drogę, a z głównej drogi wałem nadwarciańskim dojadę prosto do mojego gospodarstwa polami i policja wtedy mi nic nie zrobi, no bo będę na polnych drogach, które są w ogóle nierejestrowalne. A sprawdzę sprzęt, tak? Bo o to tu chodzi, żeby sprawdzić sprzęt. Pompujemy fotel, poczekajcie. O. Fotel Gramera. Fotel Gramera, proszę bardzo. Światło to trzeba schodek niżej. I jest lepsze wtedy. O! Nie? Jest? Gitara. Mamy napompowany. Zapraszam pana, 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 pana operatora tutaj ze mną. Bieg jedyneczka. Przełożenie trzy. Proszę bardzo, trąbitko działa. Ruszamy powoli. Klasa. Tu mamy wszystko poustawiane. Radio jest działające. Pip. Trąbitko działa. Traktor pompuje. Wszystko jest idealnie. Czekamy na lawetę i jedziemy.
Ayy, I got the recipe, never gonna let any op get the best of me. Thought it was distance, but haters is next to me. Talk to the spirit, you know I've been heavenly. Company definitely show your trajectory. This ain't a diss, cause I say it respectfully. It's time to eat up, bread like a speeder. Taking it deeper, and that's how it better be. I never let the comparison get to me. I just remember the promises meant for me. I know the enemy and that he sent for me. I keep the blood of the lamb as my centerpiece. I cannot trust in no crystals or energy. Look at the chemistry, it do not even mix chemically. Most of the tricks, they be gimmicks, they mimic the truth. It's poison and we got the remedy. Uh, there is a bomb, apply it. The fire can stand to the tallest of giants, the tyrant and all the suppliers are scheming and lying. They selling his dreams and we buying it. Uh, show me the chicken, I'm frying it. Uh, show me the dough and I'm prying it. Uh, ain't never lacking the soul. What I'm packing, he taking it, he magnifying it. They say you ain't bout it.
Tell them that you finna make it, but they doubt it. But you rose like the flower. Tell me what it's like to live with superpowers. I don't know, but I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. I just know that I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. Ay, I got the drive, the bus, the truck, the gas is stuck. I ain't the one to rely on the luck. I put in work and then he show up. I know it's faith that's in the reps, ain't no regrets. I do too much. It ain't me if you seeing I stunt. He calling the plays and I do what he want. This ain't a front. Glory to G O D. It's what you could do with a mustard seed. It's what you could do when you start to believe. Take fear and you cast it inside of the sea. A hundred percent out of me, cause he gave it all on the T when he let it bleed. So what is you saying to me? You just insecure about the love that turned me to a beast. I take a step and I ain't turning back. He made me first cause I know that I'm last. I ain't got time for no thing in the past. Learn from it first and then I react. Hands off me, don't hold me. Get it jumping like a trampoline. All truth ain't no trolling. We in good hands, no folding. They say you ain't bout it. Tell them that you finna make it, but they doubt it. But you rose like the flower. Tell me what it's like to live with superpowers. I don't know, but I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. I just know that I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it.
You, you on my mind a lot. Don't need no time watch. I don't know how I got you in my pocket spot. Yeah, that's babe, need you every day. You like my oxygen. Make it seem like the barging down. Got my heart no barging in. From the bed to the floor to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Then we gon' hit the shower. Part two, we don't need no pause. Get, get misty, we gon' get tipsy. Don't need a power shot.
Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars from I copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars from I copy my steel.
Got my heart no, heart no in the bed. Break you in, then yeah, this every day. Got my heart no, heart no in the bed. Break you in, then yeah, this every day. This sound like Argentina. Had to fix my demeanor. No, they don't want me breathing. Still I rip like I uh, got on three Jesus pieces, looking like Jay-Z and Yeezy. It's so far from conceited, but how can I be defeated? I hate to turn my wrist on like I'm Ben ten.
It's
Rappers think they doing something, I'm not a fan. Trash, trash. I told him I Dad today, he said it's all pretend. I got back in my bed, now I got no friends. Yeah.
Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Got my heart, no.
I no in the bed. Break you in, then yeah, this every day. Uh, got my heart, no. No in the bed. Break you in, then yeah, this every day.
Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. No cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel.
Nie pęk tylko.
Od kogo?
Ode mnie. Jest git?
Jest git.
Jest git. Dziękuję ci, przyjacielu.
Dobra.
Kacperos.
Idziemy dalej?
I co powiecie, panowie? Tak se tu siedzimy z córeczką, poznali farmera osobiście, próbowali wyprowadzić z równowagi kolega nawet sześć razy.
I ja. No, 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 ja próbował.
I jak, jak efekty wyprowadzania farmera z równowagi na żywo?
No, będziemy próbować kolejny raz.
A, mamy to! I to jest ekipa, która przekonała się osobiście, że w internecie, jeżeli jesteśmy na live, gdzieś, gdziekolwiek, nie można sobie dać wejść na głowę. Prywatnie pogadali im o wszystkim.
No kawał czorta jest, no ale no, no nie udało się.
O wszystkim pogadali.
Oczywiście.
O wszystkim. O kobietach, o robocie. Nawet o głupocie.
O, o, o pracy.
Nawet o głupocie.
O pracy.
O pracy, której farmer rzekomo nie wykonuje.
No. Mówię, to celebryta jest.
A, widzicie? I to jest właśnie siódma jakby próba.
I kto tu gwiazdorzy?
Ale piąteczka. <laughs> Kochani, tym miłym akcentem kończymy odcinek z Polagry. Ja bardzo dziękuję i widzimy się na bednarach, na których zrobimy gruby rozpierdziel.
Jasne. Ale to będziemy kontynuować.
Tak! A jak? Pozdro panowie! Hejo! Pozdrawiam, pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!